Witam was z tej strony Sabal w dwunastym już odcinku z serwera metin dwa Sems. Moi drodzy, pomału zbliżamy się do momentu aktualnego, aktualnego tego, co mam. I coraz mniej mam klipów do wrzucania, więc będziemy musieli chyba w tym tygodniu albo w następnym trochę więcej sobie w Metinka y, pograć. Moi drodzy, zrobiłem Discorda w końcu nowego, link macie w tle. No i taki w sobie mały konkursik, żeby was zachęcić, żebyście tam wbili, bo znowu chcę go rozbudować, tak jak był poprzedni, tylko w ten sposób, żeby już mi go nigdy nie y, wywalili. E, wszyscy, którzy, wbi- którzy napiszą w komentarzu, że wbili i wbiją na tego Discorda, dla trzech osób dam trzydzieści albo czterdzieści kręceń w kole losu, jakie ja wymyślę na najbliższym streamie po ogłoszeniu wyników, więc dopiero będzie za tydzień mniej więcej. Jakieś tam koło fajne wymyślę, takie za free, żeby nie było. Póki co tylko to mogę dać, bo nie wiem, czy wolicie S M-y, czy co innego, więc taka zachęta dla was za to, żebyście wbili tam i napisali w komentarzu, żeście tam wbili. No i oczywiście trzeba też dać łapkę w górę. Odcinek, przejdźmy do niego.
Od razu ci otwiera.
No to po pięć, nie. Po pięć będę otwierał. Po trzy pokazuje mi te. Ale to jest, to jest skamerski, to się kupię z pięć.
Mhm.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Nawet ulepka nie dała, ty. Pokaż to.
Dało, czekaj, zaraz ci powiem ile.
O, jest rytualny jeden. Akurat mam tyle tego. Dwa podręczniki. Cztery księżycowe.
Cztery kamienie, cztery księżycowe też mam.
Dwutlenek tytanu.
O, ja niebieskiego smoka przyda się, otworzę.
Mini kata, mini Azaela chyba to było. Nie ma nawet co przytaczać, że tego rytualnego spaliłem, zrobiłem jeszcze parę zodiaków, nadrobiłem pudełek, znowu mi się skończyły. Postanowiłem sprzedać moją trutę, nie wiem czy pamiętacie, czterdzieści średnie, tam trochę na metiny. E, dałem, znaczy zyskałem szesnaście wonów i paręset pudełek, które są mi niezbędne, żeby ulepszyć tego zodiaka. No i postanowiłem zagrać VaBank, po prostu poirytowałem się, nie będę zbierał rytualnych, bo to dużo kasy i S M-ów bierze. Jedziemy z tym koksem, nie ma co się ograniczać.
Some will fall for greed, and some will kill for freedom, for freedom. I won't leave you alone. I won't let you go. I will bring you back. I will find you a home. When the darkness comes, I will fight it For freedom, for freedom. Now the angels cry and you're wondering why. You're stumbling alone and have no place to go when your tears run dry after.
Tak, moi drodzy, za piętnastym razem weszło mi podręcznikiem na plus dziewięć. Nie powiem, że trochę przyfarciłem, że mi tak fajnie wchodziło na ósemkę. No ale troszkę się bałem, że całą kasę spalę i nic mi nie zostanie. Więc teraz możemy poświęcić swoją uwagę na inne części E Q, jakieś naszyjniki, może hełm na plus dziewięć albo pas, ale w końcu mam tą tak zwaną endgame'ową broń i mogę mieć spokój z tym zestawem. Masakra. Przy okazji wróciłem ze zbroją na plus osiem. Czy będę ulepszał na plus dziewięć? No powiem wam, nie wiem, bo to jest tylko jeden procent więcej na potwory, więc nie mam aż takiej motywacji. Wbiłem szamanicy drugi skill na P, trochę tam szamanica coś daje, oczywiście problem będzie z endgame'em, bo żeby wejść z nią na Joharę, ona by musiała mieć sto dwudziesty level chyba, z tego co pamiętam, więc wbić, te, wbić, wbić ten level ciężko, powiem wam, psycha mi siada, bo do samego sto dziesiątego levela muszę to wbić na normalnym lesie, potem na tym ulepszonym tam fajnie leci, ale nie wiem, czy tego podejmę, nie wiem. Wiem, że jeżeli chcia-, będę chciał pójść na tą mapę endgame'ową, no chyba raczej jestem zmuszony, żeby jednak, e, wyekspić tą szamanicę, ale zobaczymy, jeszcze tego nie wiem. Mm, cię-, ciężka sprawa. Mój pet cudem dożył trzydziestu dni i wbiłem mu wszystkie najpotrzebniejsze skille, wydałem na to sto dwadzieścia milionów. Chodzi mi o rozwinięcie tych skilli, a nie na same skille, bo łowcę potworów ja zdobyłem z losowania, resztę kupiłem na rynku dosyć tanio, bo to zrobiłem na początku serwera, już przewidziałem, że tak się stanie, ale taka ciekawostka, później ten pet zdychał mi chyba co chwilę, bo zapominałem, a on jest tylko dwudniowy. Ale to jest taki w sumie, mam byle co, mimo że to nie jest Razador, mi się to podoba. Jakby ktoś był ciekawy, jak prezentuje się mój damage, to w ten sposób. Nie mam jeszcze biologa zrobionego, w sensie nie jestem na matowych, nie mam naszyjnika na metiny, nie mam, e, szarfy ze średnimi, e, i jeszcze tam chyba jedną, jeden odpał nie odpaliłem, ale to jest prawie max. Potem się okazało, że ja biję po dwadzieścia pięć, po dwadzieścia sześć, więc wydaje mi się, że to jest duży damage. Oczywiście można mieć większy, bo lepsza alchemia musi być. Wiadomo, to są lata progresu, na które trzeba mieć czas, ale w tym momencie tak to się prezentuje. No chyba nie trzeba mówić, że w takim wykokszonym ekwipunku Jotun to był dla mnie pikuś. Damage powyżej piętnastu, mimo że nie, nie mam nawet pięćdziesięciu na orki, więc no, powiem wam, no musicie przyznać, jestem już koksem.
Ciekawe ile youtuberów, którzy nie opłacają item shopa, ma teraz ból dupy. O, gdyby nie item shop, by nie wyszedł z M dwa. <laughs> A w dupie ich ma. Pamiętacie moje spalone itemaski w poprzednim odcinku? Jakoś próbuję to odbudować. No, <laughs> troszkę mi to nie wychodzi, ale przy tych itemach to ja nigdy tej tarczy nie wbiję. Jak jeszcze pas, mi się wydaje, że łatwiej wbić pas niż tą tarczę. No nie wiem, to jest, o, to jest jakieś przeklęte gówno. Samo wbicie na plus siedem to jest jakieś wyzwanie i tam miliardy na te nogi pająka muszą pójść. Masakra. Spróbowałem swoich sił z nakładaniem żywiołu na broń. Oczywiście wziąłem lód, bo na tym etapie chyba to jest najlepszy żywioł aktualnie na broń. Mam na myśli oczywiście hydrę, przy czym hydra ma tam chyba jakieś większe A B S na miecze i najlepiej ma tam ninja, ale mniejsza, tak mnie nauczono, jak ktoś powie, że zrobiłem błąd, napiszcie mi, jaki żywioł jest lepszy niż lód na, na broń Zodiaka. Tak czy siak wybrałem lód, tak jak powiedziałem, weszło jedynie dwa procent, tylko na tyle było mnie stać. E, przy czym jeszcze przed nagraniem też próbowałem jeszcze raz nałożyć i spaliłem, więc ciężko. Nie wiem, ile jest procent szans na nałożenie tego żywiołu, ale wchodzi jak e, syf. Jeśli chodzi o mój zarobek, aktualnie jestem skupiony na Zodiaku, robię co środę albo niedzielę dla pudełek, potem je sprzedaję po dwa wony za dwieście sztuk. Ewentualnie jak poleci mi jakaś broń, to też będę miał jakiś tam przyrost funduszy. Z broniami oczywiście ciężko, bo wiadomo, trzeba mieć farta, ja miałem farta z tym ostrzem, więc nie oczekuję jakiegoś progresu finansowego, ale Jotuna sobie na razie odpuściłem, bo to jest niesamowita nuda i mnie po prostu... Ja nie wiem, psycha mi siadła, jak mam Jotuna robić, to ja więcej tego nie chcę. Jeszcze spróbowałem sobie podbić szarfę e, na dwudziestkę piątkę, no nie wyszło, niestety, nie wiem ile jest tam procent szans, ale nie pykło, ale próbuję, no próbuję. Mówię, moi widzowie, problem jest taki, że na tym etapie, aktu-, aktu-, na którym aktualnie jestem, no nie mogę robić takich dużych skoków ite-, itemowo, alche-, alchemiowo i nie wiadomo jakich, no bo, no, no, to już jest inny, inny endgame, nie? Teraz są te przeskoki takie krótkie, więc nie będzie się działo nie wiadomo co na tych odcinkach, ale próbuję polepszyć swój ekwipunek, więc chyba to musicie docenić, bo żyły na dupie mi po prostu pękają niekiedy, jak widzę, co się dzieje. No to lecimy. To by mi k***a ulepszyło. Pierwsza próba na plus dziewięć. Mam tyle w ogóle. Mam dziesięć, czternaście, siedemnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery potrzebuję, dobra, mam. Pierwsza próba na plus dziewięć.
Dziękuję, do widzenia. Item gotowy. Czy będzie to easy greczka, czy nie będzie to easy greczka? Pierwsza próba na plus dziewięć. Nie ulepszyło. Druga próba na plus dziewięć. Nie ulepszyło niestety. No i chuj. No i chuj, no i cześć. Bywa. No i tak jest zajebiście. No pier... że to wejdzie, nie? <laughs> Jep.